Kino świat przedstawia. Lessie! Co? Tęskniłaś? Historia inspirowana niezapomnianym bestsellerem. To zwierzę ma do jutra zniknąć. Czekaj! Zrozumiałam. Albo nie! Nie pozwolę jej oddać. Wiesz, że nie ma innego wyjścia. Zaopiekuj się, Lesi najlepiej jak potrafisz. Trudniej, chociaż no? Do środka! Chlarot! Przykro mi lesy. Tu ci będzie lepiej. Spacerek. Wracaj! Jessie! A ty dokąd? Jessie! Najwierniejszy pies świata. Ona zniknęła! Jak to? Spokojnie jestem pewien, że się znajdzie. Przemierzy długą drogę. Ona mnie szuka, wy tego nie rozumiecie! Pójdzie tam, gdzie ją poznałem, a ja będę na nią czekał! By wrócić do domu, czas na popisowy numer! Co tu robisz? To samo, co ty. Szukam Lessy. To kładeczka dla pana. Hej! Au! Też to słyszałeś? O! Chowaj te zęby. To... Lessi. wróć. Wkrótce w kinach.